Dopiero wtedy. I to chroni nas przed tym, że mając już w miarę realne te postrzeganie rzeczywistości, my na spokojnie podchodzimy, czy do redukcji, czy do masy, nie miotamy się, nie szukamy złotych grali, jakichś tabletek na odchudzanie, jakichś dodatkowych środków, bo to często ludzie pytają: Rafał, jak masa nie idzie, to co jeszcze przybić? A gość już jest na trzech środkach. No to tak też nie można <laughs> patrzeć. Przecież to jest droga donikąd. Więc chodzi o to, żeby złapać mentalnie tą perspektywę roczną, dwuletnią, może na początku nawet roczną. I na spokojnie podejść do sprawy, podzielić sobie na etapy. Już przede mną pierwszy etap. Ileś tam tygodni i cyk, jedziesz. Potem odpoczynek, drugi etap. Trzeci, czwarty. I wtedy to idzie.